Nareszcie trzecie urodziny! Chciałbym wam wszystkim po... Co ty tu robisz? O! Gasp! Czwarte? To co ja w takim razie robiłem podczas trzecich?
Oh, every time I come here. Wait!
Aha. Cóż, przynajmniej byłem w tym całkiem niezły. Tylko jak ja u licha uczczę czwartą urodziny? No! Może zacząłbym codziennie wrzucać odcinki z serii, o którą tak wielu z was mnie prosiło? Domyślacie się, co to może być? Co? Nie! To nie będą zakichane Pokemony! Przestańcie mnie w końcu pytać! <laughs> Ile... Szlag by trafił te japońskie tasiemce Pokemony, pralki, typie wróżki, szlaby. Bu.